Jest zwycięstwo z JKH GKS-em Jastrzębie 4-0. Można powiedzieć, że w końcu z jakimś mocniejszym rywalem zwycięstwo i chyba tego potrzebowaliście.
Tak, fajnie, że wracamy na te zwycięskie tory. Ciężko coś więcej powiedzieć, cieszymy się, trenujemy na Toruń i mam nadzieję, że tam też wyrwiemy w Toruniu 3 punkty.
W ostatnim meczu przede wszystkim szwankowała skuteczność w defensywie, bo 5 bramek straconych z GKS-em Tychy. Dzisiaj czyste konto, więc widać, że praca nie poszła na marne na treningach.
Tak, na pewno znowu gratulacje dla Linusa, świetny mecz zabronił. My staraliśmy mu się pomóc, ale naprawdę dzisiaj zagrał świetne zawody. No i ciężko więcej od niego wymagać niż pokazał dzisiaj.
W twoim wykonaniu dzisiaj jedna bramka. Powiedz, jak smakuje takie trafienie?
No nie była to może jakaś najpiękniejsza bramka, na pewno cieszę się z tego trafienia, będę na pewno pamiętał ten moment, ale myślę, że szybko zapomnę, bo mecz jak mecz, wygraliśmy, dla mnie tylko to się liczy, żeby zwyciężać, bo ta bramka nie smakowałaby tak dobrze, jeżeli dzisiaj by mecz był przegrany.
Jaki był plan na to spotkanie? Przede wszystkim dobrze grać w defensywie, czy skupić się na ataku?
Tak, na pewno ostatnio skupialiśmy się na tym, żeby solidniej pracować w defensywie, żeby po prostu nie dawać rywalowi podnieść głowy, nie dawać rywalowi za dużo czasu na decyzję, no bo z tym mieliśmy duże problemy. Wiadomo, że w ofensywie potrafimy grać, ale sypaliśmy się ostatnio z tyłu i to był nasz największy problem. Dzisiaj w miarę dobrze to funkcjonowało i cieszymy się, tak jak mówię, z tych 3 punktów.
Myślisz, że dzisiejsze starcie to będzie taki bodziec dla Was, żeby gdzieś w końcu się przełamać na dobre, no bo potencjał macie kadrowy, no nie da się ukryć, bardzo dobry, ale wyniki ostatnio nie były najlepsze.
Tak, myślę, że tak jak mówię, teraz ten powrót na zwycięską ścieżkę nas podbudował. Też na pewno dzisiaj kibice bardzo pomagali. Jesteśmy im za to wdzięczni i chcemy też poprawić troszeczkę ocenę u naszych kibiców, bo po ostatnich meczach nie jest, myślę, ona za dobra, ale cieszymy się, tak jak mówię, z tych 3 punktów.